ósmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Władysław Wagner na jachcie Zjawa wyruszył w swój wokółziemski rejs. Wychodząc na morze, Władysław Wagner i Rudolf Korniowski zapewniali przyjaciół i bliskich, że chodzi jedynie o wakacyjny rejs po Bałtyku. Żeglarze zamierzali opłynąć Bornholm i dotrzeć do Zelandii, ale ręczna busola, stanowiąca całe ich wyposażenie nawigacyjne, zawiodła i dotarli do wybrzeży Olandii, dwieście kilometrów na północny wschód od Bornholmu. Zdecydowali się więc trzymać linii brzegowej i tak dotarli do Kopenhagi i Göteborga, gdzie naprawiono pęknięty bom, dobudowano bukszpryt i zwiększono powierzchnię żagli. W trudnych jesiennych warunkach pogodowych, płynąc przez Morze Północne, kanał La Manche i wzdłuż brzegów Zatoki Biskajskiej, Zjawa zawinęła do Lizbony, a w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku do Casablanki. Po pokonaniu Atlantyku przybyli do portu Belém, gdzie z pokładu zszedł Korniowski. czwartego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku Wagner zwodował nową Zjawę dwa. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, holowany przez Dar Pomorza, pokonał kanał Panamski. Po utracie jachtu, który, jak się okazało, w Suva w archipelagu Fidżi stoczyły świdraki, Wagner udał się statkiem handlowym do Australii. W Sydney spędził kilka miesięcy, ale gdy okazało się, że ceny jachtów w Australii są za wysokie, zawrócił do Ekwadoru, gdzie w stoczni Guayaquil zbudował, według własnego projektu, Zjawę trzy. W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku wyruszył w dalszą drogę przez Polinezję Francuską, Australię i Dżakartę. czwartego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie szesnastej dwadzieścia jacht przeciął trawers portugalskiego przylądka Faro po sześciu i pół roku okrążając ziemię.